osiemdziesiąt. Dziękujemy.
Słuchajcie, mamy dogrywkę, zapraszamy dwie kandydatki, które mają po sto dwadzieścia głosów, sto dwadzieścia punktów.
Mamy dogrywkę, no. Razem zrobią większy show, także przygotujcie się.
Chłopcy się przygotowują, dziewczyny robią show. W tym samym czasie.
Podwójna ilość wody.
Słuchaj, już bardziej mokra nie będziesz. Nie przejmuj się. Słuchajcie, czy wy jesteście gotowi na dogrywkę? Nie przekonali, nie przekonujecie mnie. Czy jesteście? No to chyba zaczynamy. Dziewczyny gotowe?
Gotowe.
Poczekajcie, poczekajcie. Rafał musi się przygotować, bo to jest bardzo ważna misja. Odpowiedni strumień wody. Gotowy? Tak jest, panowie. Ready, steady, go!
Jedziemy!
Dziewczyny robią show!
Patty, Ania, zróbcie show dla nas tutaj. Mówiłem, mówiłem, będzie gorąco.
Słuchajcie, ja też się załapałam.
Dziewczyny połączyły, połączyły siły.
A wy robicie hałas! Słuchajcie, wszyscy ręce w górę i wszyscy klaszczą! Patty robi show! I Ania robi show!
Ania, koszulka w górę.
Proszę Państwa!
Ania się decyduje. Patty też? Pokażcie brzuszki przynajmniej. Tak.
Słuchajcie, jest gorąco!
Jest show, jest.
Ale wy musicie zrobić hałas, może będzie jeszcze goręcej!
Come on. Idziemy, dziewczyny. Ostatnie pół minuty. Aj.
Słuchajcie, dwadzieścia sekund zostało, to znaczy, że wy się musicie przygotować do ostatecznego odliczania. Czy jesteście gotowi?
Uwaga, dziewczyny. Ostatnie dziesięć sekund.
Nie słyszę!
Zróbcie. Proszę. Ania ściąga ramionczka.
Słuchajcie, zaczynamy odliczanie! dziesięć, osiem, sześć, cztery, dwa i
Osiem. Dziewięć. Wielkie brawa.
wielkie brawa!
Kochani, zróbcie hałas dla dziewczyn, no.
Róbcie bis!
Zapraszamy Patty na środek.
A po co?
Przechodzimy do głosowania.
Tak wiesz, która wygrała. Ej, bis, bo mrugnęłem!
Czy jesteście gotowi na głosowanie?
Nie.
Słuchajcie, przed wami Patty.
To dogadujemy się?
Pierwsza z dwóch finałowych, finali, finałowych finalistek, ale mi się powiedziało. Finałowych kandydatek, kochani, na mój sygnał zaczynamy głosowanie.
O, chyba się zapomniała.
Tito wyciągnął kieszeń? Wyciągnął. Gotowi? Proszę bardzo!
Chociaż to myśli tak.
Hałas!
sto dziesięć. Tym razem troszeczkę mniej. Zapraszamy Anię.
Dobra, postawię ci piwo, ona wygrała.
Jeszcze nie zdążyłam powiedzieć hałas!
A to mamy zwycięzcę. sto dwadzieścia.
I wszystko jasne!
Idziemy na piwo, ale dajcie
Patty, zapraszam cię do przodu. Fajny finał, naprawdę. Dziękuję wam.
Taki fajny.
Byliście super, naprawdę.
Super show. Na pewno się podzielicie tą kasą i razem zrobicie zakupy w sklepie butiku, także
Są przyjaciółki, razem sobie zakupy. Słucham?
E, no nie.
Słuchajcie, Ania tutaj zdecydowała, wielkie brawa dla nich!
brawa dla dziewczyn, brawa!
Mogę swoją wygraną przyjaciółce.
Słuchajcie, to się nazywa gest, wielkie brawa! Ważna była zabawa, zrobiliście mega show, naprawdę zasłużyli sobie na mega hałas, kochani! Wielkie brawa dla wszystkich dziewcząt!
Wielkie brawa!
Na ciebie czekają trzy stówki, dziękujemy wam bardzo!
Wykręć pod koszulkę!
Powolutku schodzicie tutaj do naszego namiotu.